Witajcie na kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam nieco więcej o monetach bulionowych, a mianowicie dlaczego pod pewnymi względami nie są moim ideałem i co sprawia, że mam mieszane uczucia, jeśli chodzi właśnie o ten rodzaj aktywów. Dzisiaj przedstawię trzy monety. Pierwsza z nich to jest australijski kangur, oczywiście w wersji jednouncjowej. Drugą monetą będzie amerykańska wolność, również jako jedna uncja. Natomiast ostatnią monetą będą filharmonicy wiedeńscy. Każda moneta pochodzi z tego samego rocznika. Natomiast to, co chcę przedstawić, w jaki sposób każda z poszczególnych monet odporna jest po prostu na pojawianie się niedoskonałości, białych plam, popularnie zwanych milk spotami. Zaczynając od monety z lewej strony, a mianowicie kangura. Kangur pochodzi, zaraz wyostrzymy i będzie wszystko jasne, z jakiego okresu pochodzi kangur. O, widzę, że tutaj sprzęt nie ma ochoty współpracować. O tak, jest idealnie. Kangur pochodzi z 2019 roku. Jeśli chodzi o samą monetę, można się dopatrzyć na niej pewnego rodzaju milk spotów. W tym świetle nie są one zbyt widoczne. Szczególnie maskuje ją po prostu faktura samej monety, która sprawia wrażenie, że takie niedoskonałości nie będą się pojawiać. Natomiast jeśli dokładnie przyjrzymy się monecie, można zauważyć po prostu szereg plamek. Jeśli chodzi o drugą stronę, tutaj pozwolę sobie założyć rękawiczkę, którą zdjąłem do obsługi sprzętu. Natomiast już przechodząc do drugiej strony monety, tutaj widnieje wizerunek królowej Elżbiety II, a także oznaczenie nominału, w tym przypadku $1 oraz kraju emitenta, jakim jest Australia. Ta strona monety znacznie lepiej się prezentuje. Nie można powiedzieć, żeby było widać na niej jakieś niedoskonałości w postaci milk spotów. Natomiast moneta po stronie rewersu wskazuje już szereg niedoskonałości wynikających z procesu produkcyjnego, także już przestaję się pastwić nad tą monetą i przechodzę do monety, o której mówi się, że jest jedną z najlepiej wykonanych, co oczywiście również potwierdzę. Moim zdaniem ta moneta po prostu prezentuje się wybornie, natomiast tak jak również mówi się o niej, że jest odporna na milk spoty, tutaj niestety nie mogę się do końca zgodzić. Przedstawiam monetę również z 2019 roku, jak to miało miejsce w przypadku kangurka. Po stronie rewersu widać już malutkie malutkie ognisko pomiędzy literą T a Y po prawej stronie monety. Natomiast jeśli przejdziemy na stronę awersową, tutaj pod lewym skrzydłem orła widać już rozrastające się ognisko wynikające z pojawienia się błędów produkcyjnych. Takie mam wrażenie, po prostu zagłębiając się w literaturę, że po prostu tutaj wynikają pewne procesy związane z czystym srebrem i niedoskonałości, jakie wychodzą z tych monet. Natomiast po prawej stronie nad literką D z wyrazu dolar pojawia się już mała kropeczka, mały milk spot, który wydaje mi się, że wraz z czasem będzie ewoluować i będzie po prostu powiększać swoją objętość. Także tutaj podsumowując już opowieść o amerykańskim orle, muszę wskazać, że jest to ciekawa moneta, która bez wątpienia wpływa na dobre postrzeganie monet bulionowych, natomiast trzeba o niej powiedzieć, że również nie jest odporna na milk spoty. Ostatnia z monet, która moim zdaniem w największym stopniu jest podatna na takiego rodzaju problem, są wiedeńscy filharmonicy. Tutaj dla odmiany pokazuję awers monety z opisem emitenta, kraju emitenta, oczywiście nie mówię tu o samej mennicy, natomiast i ze wskazaniem nominału, a także opisu, iż jest to jedna uncja czystego srebra. A w okolicy właśnie napisu jedna uncja widnieje bardzo rozlany milk spot. Wraz z czasem rozszerza się po prostu na inne elementy. Cała litera E z wyrazu euro została już pokryta, natomiast na górnej części monety można dostrzec kilka, bądź też, jeśli się dobrze przyjrzymy, nawet kilkanaście mniejszych ognisk związanych właśnie z tym problemem. Jeśli przejdziemy do nawyk z poprzedniej monety, obracanie jej w sposób wertykalny, natomiast jeśli przejdziemy do rewersu monety, tutaj ta strona jest znacznie lepiej zachowana, natomiast też nie jest bez żadnych błędów. Po prawej stronie widać małe ognisko w okolicy liter ER z wyrazu Philharmoniker. Natomiast jeśli chodzi o inne ognisko, jest na samej górze pomiędzy literami H oraz R. Także to już by było na tyle, jeśli chodzi o same monety. Jeszcze jako ciekawostka, w tej monecie podoba mi się szczególnie rand, który jest gładki oraz błyszczący, natomiast już i na nim pojawiają się pewne niedoskonałości, co widać na załączonym obrazku. Podsumowując już wszystkie rozważania dotyczące monet bulionowych, a mianowicie występowania właśnie takich niedoskonałości na tych monetach, Chciałbym powiedzieć tylko tyle, że dla mnie osobiście jest to problem z tego względu, że wpływa na estetykę całej monety, natomiast oczywiście nie powinien wpływać na wartość, chociaż tutaj już sprawa zależy od konkretnych preferencji kupujących. Część osób chce, w tym ja, chcę posiadać monety idealne, które są nieskazitelne i nic się na nich nie pojawia, natomiast tutaj już monety są dość świeże, niecały wyemitowane w zeszłym roku, natomiast już widać po prostu niedoskonałości, które się pojawiają i wydaje mi się, że wraz z czasem pojawiać się będą coraz częściej. Także dziękuję Wam bardzo za film. Mam nadzieję, że był ciekawy, że będziecie zainteresowani. Zapraszam również do subskrybowania i pamiętajcie, że mój kanał nie ma charakteru porad inwestycyjnych. Wszystko, co mówię w filmach, nie namawia nikogo do inwestowania, czy to w srebro, czy w inne aktywa. Po prostu przekazuję Wam moje własne przemyślenia, którymi chciałbym się podzielić. Być może ktoś również ma podobne przemyślenia. W takim wypadku proszę o komentarz. Proszę też napiszcie, jak Wy myślicie o tych niedoskonałościach, czy rzeczywiście one mogą wpływać na obniżenie wartości monety. Część dealerów deklaruje, że nie ma to wpływu w przypadku odkupu monety, natomiast jak już mówię, zależy to od preferencji. Spotkałem się z opiniami, że część osób jednak niżej wycenia takie monety z takim defektem, który jednak mimo wszystko nie zależy od nas, a wynika już bezpośrednio z procesu produkcyjnego. Także dziękuję za uwagę, zapraszam do komentarzy i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!